Jeszcze dłoń sobie uściśnijcie.
Sobie pozwalasz na
Dobrze, dziękujemy. Zapraszamy.
Wiedział, co się działo na Mistrzostwach Świata? Reportery? Jak zbici?
Dziękujemy. Dobra.
Trzeba wyrzucić kamerzystów do okna.
I koszulka bramkarska. Dziękujemy bardzo.
O kibicach. Kibice ostatnio narobili trochę bałaganu dla klubu, dla zarządu są kary. Jak pan widzi w perspektywie nowego sezonu właśnie tą współpracę z klubem kibica, który no jednak przysparza problemy?
Ja myślę, że tutaj chodzi o tą nieszczęsną wywieszenie tej flagi nieszczęsnej.
Wcześniej było też coś.
No, to było, no to nigdy, no ja powiem, ja na pewno nie pochwalam takich rzeczy, bo nie pochwalam, bo my za to płacimy. Nie możemy też oczekiwać, żeby ze stadionu zrobiono teatr, tak? Że wszyscy będą fajnie sobie tam spokojnie siedzieli. Ja tu kibicom chciałbym bardzo podziękować, bo tego jeszcze nie zrobiłem, że na te 4 postulaty moje, które dla niektórych były rzeczą, nie wierzono w to, że kibic może nie przeklinać, że kibic może nie wchodzić pijany na stadion, że kibic ten może kupywać bilet i tak dalej. I tutaj miał czci i wiary Odpędzano i mówiono, w życiu to się nie uda, to się udało. Ja jestem z tego dumny. Przed spotkaniem z Pucharze Polski 21 chcemy zorganizować takie spotkanie z kibicami, żeby sobie z nimi porozmawiać, bo ja wywodzę się, jak zawsze powtarzam, spośród kibiców i to jest dla nich, nie dla mnie, tylko to jest dla nich to wszystko robione. No i myślę tak, no był ten, jeżeli chodzi o ten incydent z flagą i ja myślę, że to się więcej nie powtórzy. To był chyba pierwszy mecz, czy drugi, jak ja byłem prezesem. Ktoś tego, kurczę, nie dopatrzył. Myślę, że kibice naprawdę nasi nie chcą nam dokuczyć i oni to rozumieją. Ja rozmawiałem z wieloma po tej karze, będziemy się oczywiście od tej kary odwoływać i wszyscy mówili, że to jest błąd, że to się więcej nie powtórzy. Naprawdę mamy kibiców wspaniałych, fanatycznych, inteligentnych przede wszystkim. I ja myślę, że oni nie będą nam robili żadnych kłopotów, czy nie będziemy mieli z tego tytułu jakichś nieprzyjemności. Oni wiedzą, że to jest ich stadion, rozumieją to po tych przejściach, zmianach, przychodzą chętnie na ten, rozmawiamy i myślę, że tutaj, że to będzie wszystko w porządku. To był taki wypadek przy pracy, który się nie powtórzy. Ja jeszcze raz chciałbym tu przez Państwa podziękować kibicom za to, że udało się nie śpiewać tych przeklęstw, że kupujemy tych coraz więcej biletów, że nie jest wnoszony alkohol, że kaszlemy te moje postulaty. I to był wypadek, postaramy się od tego odwołać, a w przyszłości mam nadzieję, jestem pewny tego, że to się po prostu nie powtórzy.
Brakuje. I pytanie następne, cel jaki pan postawił, czy on jest dalej realny i tak będziemy robili wszystko, żeby ten cel osiągnąć, zadanie wykonać.
Tak, tak. Nie mamy czasu, ja tu myślę o Tomku i o sobie, nie mamy czasu dłużej na marnowanie naszego talentu. Zarząd umożliwia nam to, decydując i tutaj podpisując umowy z zawodnikami, których wskazujemy. Zawodnicy nam to umożliwiają, bo godzą się na warunki, które są warunkami do akceptacji. I to powoduje, że możemy działać w otoczeniu zawodników, którzy dają nam materiał, to mówię tak może nie po ludzku, ale jest to materiał do próby sięgnięcia po ten sukces. Państwo wiedzą, że no, Tomek, chyba nie wiedziałeś, że można pracować w poniedziałek od 8 do 22:30.
Szczerze powiedziawszy, pierwszy raz się spotkałem z tym tutaj.
I od 2 tygodni ma do mnie olbrzymie pretensje, bo pracuje od 8 do 22:30, ale nie ma innego wyjścia. Obiecujemy kibicom, środowisku dziennikarskiemu, byłym zawodnikom Olimpii Elbląg, I Elblążanom, że podejmujemy walkę o awans. Podejmujemy walkę o awans. W każdym meczu będziemy starali się zrobić wszystko, żeby wygrać. Zobaczymy, dokąd to nas doprowadzi jesienią, a wtedy, mając już tą świadomość, zastanowimy się, czy może brakuje nam jakieś ogniwo, zobaczymy, jaki będziemy mieli wynik i jak ten wynik będzie dawał możliwości do rozpoczęcia tej realnej walki na wiosnę, bo wiadomo, że jesień jak gdyby decyduje o tym, co się będzie działo wiosną. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, słusznie Pan zauważył, to brakuje nam troszeczkę zawodników, brakuje nam lewego obrońcy młodzieżowca. W tej chwili mamy na testach trzech zawodników, prawdopodobnie z nich wybierzemy tych dwóch, ale zostawiamy drogę otwartą, być może dołączy do tej grupy inny zawodnik. Ja cały czas jestem w kontakcie z menedżerami, z trenerami. Jutro przyjeżdża kolejnych dwóch zawodników. Poszukujemy lewego młodzieżowca obrońcy. Poszukujemy jeszcze nadal ustawicznie napastnika i tutaj sobie wspólnie daliśmy czas, praktycznie można powiedzieć do pierwszego meczu, na znalezienie super napastnika. Jeśli się taki nie zjawi, mamy alternatywę w postaci jednego zawodnika, z którym właściwie są ustalone warunki, który ostatnie 2 lata spędził w Ekstraklasie. Natomiast, tak jak mówię, pozostaniemy tutaj praktycznie do meczu i szukamy nadal prawego, ofensywnego napastnika, też młodzieżowca. To powoduje, że możemy działać w otoczeniu zawodników, którzy dają nam materiał, to mówię tak może nie po ludzku, ale jest to materiał do próby sięgnięcia po ten sukces. Państwo wiedzą, że no, Tomek, chyba nie wiedziałeś, że można pracować w poniedziałek od 8 do 22:30.
Szczerze powiedziawszy, pierwszy raz się spotkałem z tym tutaj.
I od 2 tygodni ma do mnie olbrzymie pretensje, bo pracuje od 8 do 22:30, ale nie ma innego wyjścia. Obiecujemy kibicom, środowisku dziennikarskiemu, byłym zawodnikom Olimpii Elbląg i Elblążanom, że podejmujemy walkę o awans. Podejmujemy walkę o awans. W każdym meczu będziemy starali się zrobić wszystko, żeby wygrać. Zobaczymy, dokąd to nas doprowadzi jesienią, a wtedy, mając już tą świadomość, zastanowimy się, czy może brakuje nam jakieś ogniwo, zobaczymy, jaki będziemy mieli wynik i jak ten wynik będzie dawał możliwości do rozpoczęcia tej realnej walki na wiosnę, bo wiadomo, że jesień jak gdyby decyduje o tym, co się będzie działo wiosną.